Wiadomości zaczynamy od wojny hybrydowej, którą wciąż wspólnie prowadzą Moskwa z Mińskiem. Wojny przeciw wolnemu światu.
Sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na polsko-białoruskiej granicy pojawiają się grupy nielegalnych imigrantów, którzy chcą siłą wedrzeć się na terytorium Polski.
I tak dalej przez ponad trzy minuty. Adrian Borecki jechał po opozycji, po Tusku dociskał ją pytaniami o graniczny płot, o referendum. Wypowiedzi ministrów spod tego płotu były tylko dwie, po dziesięć sekund.
To atak, którego celem była destabilizacja Polski. Ten atak poprzedzał atak rosyjski na Ukrainę.
Chcieli dwa lata temu zalać Europę właśnie falą chaosu, chaosu, upadku państw. Nie dopuściliśmy do tego. Obroniliśmy nasze granice i obronimy nasze granice.
A jak to wyglądało od strony mediów? Traf chciał, że byłem tego świadkiem. Wiadomo było z góry, że pytań ma nie być, tylko oświadczenia ministrów. Mimo to znalazł się ktoś, kto je zadawał.
Kiedy pan się poda do dymisji za to, że policjant z Białostockiej Komendy Wojewódzkiej brał udział w organizowaniu chaosu na kolei?
Proszę pana, po czyjej pan jest stronie?
Jestem po stronie Polski.
Reżysera tego, czy po stronie społeczeństwa polskiego?
Dlaczego handlujecie z Rosją, z Białorusią?
Pan nie jest po stronie Polski, pan
Dziękuję.
Dla...
jest po stronie Putina. Niech pan się wstydzi.
Pan jest po stronie Putina. Pan będzie za to płacił. Wam się opłaca ten protest.
Miały być tylko oświadczenia, a jednak były i odpowiedzi.
Okej? A żeby dziennikarze też umieli zadawać pytania niewygodne dla władzy, nie tylko podstawić mikrofon, kamerę i mówić światu, jak jest.
No właśnie, poza Czabanem, który robił raban, pytań nie było. Reporter T V N dwadzieścia cztery krzyknął co prawda, a, a co z Black Hawkiem? Ale zrobił to dopiero, kiedy ministrowie odchodzili już od mikrofonów. Może nie trzeba było jechać do Usnarza. Wyborcze reklamówki ministrów i tak nakręciłaby T V P. A tak wyszło słabo dla wolnych mediów. Dziękuję bardzo. Andrzej Krajewski.